Witajcie w kolejnym odcinku z gry Stacklands. Wracamy do mojej wioski. Poprzednim razem trochę musiałam zwiewać z wyspy. Mamy kraba matkę! O kurde! Małpy! Małpy na pomoc! O kurczę, ja zginę tutaj. To się może nie udać, więc wysyłam go do domu z powrotem. Chcesz wrócić na kontynent? Bieżący miesiąc dobiegnie końca, trzeba będzie nakarmić wieśniaków. Tak, nieważne, uciekamy! Ale zamierzam tam wrócić. Póki mój mag jest najedzony, od razu wsiadamy do łodzi wiosłowej i płyniemy. Niestety krab matka została tutaj, więc wiecie co? Ja będę z nią walczyć. Myślałam, że ona sobie zniknie, ale jednak siedzi na tej wyspie i czekała na mnie tutaj. Teraz mam w sumie prawie full HP. Jak będzie koniec miesiąca, to zrobimy po prostu tak, że będziemy uciekać od niej na planszy i czekać na karmienie, żeby zregenerować sobie HP. Myślę, że to jest sposób, żeby pokonać tę matkę. Czuję już, że powoli wypadałoby zacząć uciekać. Ja będę sobie tutaj prowadzić podróże po mojej wyspie, zwiedzać, ignorując matkę kraba. I maść mi się zrobiła. Z czego mi się zrobiła? Maść mi się zrobiła z surowego mięsa kraba! O nie! Dobra, mamy karmienie. W takim razie mój wieśniak, znaczy mój mag, powinien teraz się zregenerować, chociaż trochę, ale strasznie mało się zregenerował. No to szybciutko musimy dać do ogniska. Gdzie jest ognisko? Musimy dać do ogniska surowe mięso kraba, żeby zrobić sobie jedzenie na kolejny miesiąc. Teoretycznie tego mięsa surowego kraba mam strasznie dużo i ono się zaczyna już powoli psuć. Przydałoby mi się mieć tutaj lodówkę, żeby to jedzonko mi się nie psuło, ale niestety w tym momencie nic takiego nie mamy. No ale okej, może się uda jakoś to przeżyć. Mamy nowy pakiet kart. Zaawansowany archipelag. Bardzo dobrze. Ile masz HP? 11. Krab ma 16. Kurczę, czy my to przeżyjemy? Oj, zaczynam się obawiać, że ta walka może się skończyć dopiero w przyszłym miesiącu. Ej, uciekaj, gościu! Uciekaj. 4 HP, 8 HP ma matka. Pokonamy ją. 4 HP zostało. Tak! Pancerz z kraba! No to zakładamy od razu pancerz z kraba. Okej, sytuacja pod kontrolą. W takim razie możemy wrócić do eksploracji wyspy. Mam w tym momencie 4 jedzonka w postaci butelek rumu, ale ja nie chcę tego zjadać, więc odpalę sobie bananowca i może mi się uda zdążyć. Nie uda mi się! No cóż, upiłam właśnie wieśniaka i dostałam pustą butelkę. Świetnie, chciałam dać mu banana, on wolał wypić rum. No to wracamy do eksplorowania. Kupię sobie pakiet grillowanie i ważenie, żeby dostać więcej jedzonka. Mamy kraba, kraby w sumie możemy sobie ubić. Małpy sobie od razu wytresuję. Gdzie są pozostałe małpy? Chyba wszystkie zginęły. Nie pamiętam tego. Dobrze byłoby też zrobić sobie słup, który kosztuje 2 deski, jeden żagiel i jednego wieśniaka, bo to mieści 10 kart i wtedy moglibyśmy przenieść sobie materiały na tamtą wyspę i tam sobie zrobić może fregatę? Muszę zdobyć więcej bawełny w takim razie. Udało mi się Odblokować coś nowego. To jest ostatnia rzecz, która była w tym pakiecie grillowanie i ważenie i to jest papuga. Gada jak człowiek, lata jak ptak, piraci ją uwielbiają. Czy ja mam możliwość oswoić pirata? Oswoić to może nie jest dobre słowo, ale zaprzyjaźnić się z piratem? To byłoby naprawdę ciekawe. Niech ta papuga sobie tutaj lata. Na pewno będzie trzeba to wypróbować przy następnym ataku piratów, bo jeśli bym miała tutaj dodatkową postać do pracy, to byłoby to na pewno całkiem git. Stworzyłam dodatkowe szopy, więc teraz mam troszeczkę więcej miejsca i możemy zacząć zbierać materiały. Oczywiście ja sobie tutaj na początku poukładałam wszystkie karty, a wszystko mam porozwalane przez te małpy i papugi. Mam przygotowane tkaninę i linę, możemy zrobić żagiel, a później będzie trochę trzeba zniszczyć tych nieszczęsnych małp, bo ich jest zdecydowanie za dużo tutaj. Myślę, że 3 to jest wystarczająco na to miejsce. Mamy zbudowany żagiel. Myślę, że fajnie byłoby zabrać do domu ten krzew bawełny i zasadzić w domu bawełnę. Ciekawe, czy ona może rosnąć poza wyspą. Na pewno warto byłoby się przekonać. No bo ja powoli przygotowuję się do tego, żeby przynajmniej na chwilę wrócić do tamtego miejsca. Do zrobienia slupa brakuje mi już tylko 2 desek, więc od razu sobie wysyłam maga do obozu z drewnem. Niech on szybciutko wydobędzie trochę drewna. O, i pojawiła się piracka łódka. Oj! To znaczy, że chyba pirat dostanie papugę. Może się okaże, że zaraz bym miała tutaj 2 mieszkańców. Tak się zastanawiam, czy to będzie tak jak w przypadku małpy, że pirat będzie tymczasowy, czy na stałe będzie moim sojusznikiem. To jest bardzo interesujące. Na pewno warte do przeeksperymentowania. Witaj, piracie, patrz, co dla ciebie mam. O! Mamy odblokowany nowy pakiet odkrywcy z enklawy. I mamy przyjaznego pirata! Dało się, on w ogóle jest od razu zaopatrzony w piracką szablę i w płaszcz z tygrysiego futra. Ej, to brzmi bardzo, bardzo dobrze. Nie mam dla niego chyba żadnej czapki, mam tylko pancerze i żelazne tarcze, ale wygląda na to, że pirat po prostu jest po mojej stronie, więc nie będzie raczej się odmieniał. Bardzo dobrze. No to piracie, mam od razu dla ciebie zadanie zrobić deski na slupa. Będziemy wypływać na wyprawę powrotną, ale tylko tymczasowo, bo na pewno na tę wyspę sobie jeszcze wrócimy. Też bardzo ciekawi mnie, co jest w tych kartach, więc dobrze byłoby sobie w sumie spróbować może kupić te nowe pakiety, bo żadnej karty jeszcze z nich nie kupiłam. Mamy składniki na slup i kto jak nie pirat najlepiej może zbudować ten slup. Mamy w takim razie już pojazd, w którym będziemy mogli przewieźć troszeczkę więcej, mam nadzieję. Zobaczmy sobie, czy możemy wysłać dwóch tym slupem. No kurczę, miesiąc się kończy. Ale przynajmniej zjadamy zepsute jedzenie, które mamy tutaj na tej wyspie. A, i teraz jest bardzo istotna rzecz. Mianowicie ja muszę dość pilnie zdobyć jedzenie, dlatego że mamy tylko butelkę rumu jako coś do jedzenia.
Strasznie dużo mamy kup tutaj na miejscu, ale widzę, że tutaj pływa sobie jeden dorszyk, właściwie skacze po plaży. Okej, jeśli chodzi o jedzenie, nie mamy problemów, no to zobaczmy, co kryje pakiet zaawansowany archipelag, szkielet. No tak, oczywiście, że musi wyjść szkielet, no bo co innego mogłoby się pojawić z zaawansowanego archipelagu, ale mamy kask dla przyjaznego pirata, świetnie, to już mamy uzbrojonego pirata. Mamy trzcinę cukrową i mamy sztabkę żelaza. O, to ja tu jestem w stanie zdobywać żelazo, to znaczy, że jestem w stanie tutaj zrobić magazyn. No to od razu się za to zabieram. W międzyczasie otwórzmy ostatnie. Mamy coś nowego, mamy szkło, przezroczysty zasób. Tak jest opis tego szkła, ale szkło też może się przydać. Myślę, że możemy robić z niego puste butelki. Nie wiem, czy coś jeszcze. W każdym razie zróbmy ten magazyn, bo czemu by nie wykorzystać tego żelaza? No i oczywiście od razu mam ochotę kupić kolejny ten pakiet i sprawdzić, co tutaj jeszcze więcej może być. Kolejny pirat! Niestety nie mamy dla niego papugi. Ej, i mamy złoże złota! Kurczę, gdybym miała papugę, to bym cię oswoiła, piracie, a tak to będę musiała z tobą zawalczyć. Ej, a co się stanie, jak dam mu butelkę rumu? Nie, nic się nie dzieje. No dobra, no to w takim razie pora zawalczyć z tym piratem, zawalczyć z krabami, no bo nie potrzebujemy tylu kart. Zbliżamy się w sumie do limitu, pomimo tego, że zrobiłam skład, no to tego miejsca na karty wcale nie mam tak dużo. O nie, no i znowu ta krab matka! Okej. Czyli walczenie z krabami to się zazwyczaj nie będzie dobrze kończyło. Mamy małpy wysłane do walki, mamy krabamatkę. Dalej. Dość silną, ale mag jest całkiem w dobrej formie jeszcze. Przyjazny pirat, no cóż, szkoda byłoby go stracić, ale mam nadzieję, że do tego nie dotrze. Może trochę chociaż małpy są raczej nieskuteczne, ale przynajmniej zbierają obrażenia. Więc to jest w sumie fajny sposób, żeby wykorzystać małpy jako tarczę żywą i tym samym nie tracić HP na moich postaciach. No ale tak, jedna małpa już sobie wyzionęła ducha, ale tej walki jestem dużo bardziej pewna niż poprzedniej. Nie no, bez problemu. Ej, zobaczcie, że nawet może małpy nie zginą. Nie no, świetnie. No dobra, jedna zginęła. Dobra, chyba jednak małpy zginą, ale to jest ofiara, na którą jestem gotowa w tej walce. Mamy kolejne pancerze z kraba. Bardzo dużo pancerzy, tylko problem polega na tym, że ja nie mogę tych rzeczy przewozić. Będę musiała tutaj przyprowadzić nieuzbrojonych wieśniaków i ich ubierać w te pancerze. Kupmy sobie ten pakiet, bo udało mi się sprzedać materiały i tym samym mamy trzcinę cukrową. Węża! Pełzające jadowite stworzenie. Okej, panie piracie, proszę zająć się wężem. A ja otwieram dalej, mamy starą wioskę, czyli tutaj będziemy mogli sobie odblokowywać kolejne miejsca do odwiedzania. Z węża wypadło surowe mięso, które też myślę, że sobie upieczemy, nim się zepsuje. Chociaż wiecie co? Zrobiłabym eksperyment. Czy to zepsute mięso, jeśli położę je tutaj i zabiorę do wioski, czy dalej będzie się psuło? Zabierzmy do domu cukier trzcinowy, jedną sztukę bawełny, to surowe mięso i mam nadzieję, że mogę wysłać... O nie, o tylko przewozi jedną. To pirat zostaje na wyspie.
A ja wracam do domu. No i to mi się podoba, powrót do domu z łupami z wyprawy. No to teraz pora na eksperymenty. No na pewno to surowe mięso dobrze byłoby jak najszybciej upiec. Tak dawno tu nie byłam, że w sumie już niewiele pamiętam, co tu się wyrabia. No to teraz pora na sprawdzenie, czy ja jestem w stanie zasadzić sobie tą bawełnę. Mamy sporo ziemi. Tak, jestem w stanie. Ej, no to w takim razie, skoro bawełna jest w stanie sobie wyrosnąć tutaj, to dobrze byłoby przygotować się do zrobienia fregaty. Do tego potrzebuję 10 desek, 3 żagle i 2 wieśniaków, także sporo będzie potrzeba do tego bawełny. Ja myślę, że pierwsze plony bawełny sobie przeznaczę na to, żeby po prostu wyprodukować jeszcze więcej bawełny. Otworzył się dziwny portal. Może wypadnie z niego kot, bo ja tutaj cały czas mam przygotowane mleko, żeby oswoić sobie kota. Zobaczymy, czy to się uda. Naprawdę na to liczę tym razem. Komar, tryton i goblin. No niestety to nie jest kot. No to w takim razie oni tutaj przechodzą, przekładając mi jajka, których swoją drogą mam strasznie dużo. Rzeczywiście druga kuchnia to może być dobry pomysł. W sumie moglibyśmy zrobić leśny amulet. Do tego potrzebne są 2 sztabki złota, magiczny pył, drewno i kuźnia. W takim razie zabieramy się do tego. Magiczny pył, 2 sztabki złota, idealnie się składa. A w sumie nawet mam 4 w tym momencie, co jest w ogóle dla mnie szokujące. Drewno też jest, także wszystko wrzucamy do kuźni i będziemy mieć pierwszego leczniczego? Medyka. Zamiast czego to się wkłada? Zamiast czapki. Dobra, to ten szermierz, a może nie, może ten mag, który ma super dużo HP. Musimy pamiętać, żeby wysłać tego maga ze sobą na wyprawę na wyspę. No i też dobrze byłoby w sumie pozdejmować tym wieśniakom te pancerze, przynajmniej tym kilku, które wyślemy zaraz na wyprawę. Mamy rzadki portal, więc chyba jednak będzie dobrze dać moim wieśniakom z powrotem te tarcze, przynajmniej póki co. No i kurczę, znowu nie ma kota! Dobra, wysyłamy wieśniaków do walki. Niech oni bronią naszej ziemi przed najeźdźcami. Potwory pokonane, to można na spokojnie wrócić do wydobywania bawełny. I w sumie już do robienia pierwszych składników na żagiel. W ogóle mamy jubileusz 80 miesięcy za nami. W takim razie to jest idealny moment, żeby wykonać w końcu trzeci żagiel i mieć już składniki wszystkie. Gdzie są moje deski? Dobra, deski są tutaj. Mieć już wszystkie składniki na to, żeby wykonać fregatę. Aż 2 wieśniaków jest potrzebnych do zbudowania tej fregaty. Ale już w końcu będę ją mieć, chociaż wydawało się, że trwa tworzenie jej wieczność. Mamy gotową fregatę, w końcu się udało. I teraz tak przyszło mi do głowy, że właściwie to jest jeszcze coś, co miałam zbudować i to odłożyłam i nie zbudowałam. Może to jest najwyższa pora, żeby zbudować sobie tutaj uniwersytet. 4 cegły, 1 czarodziej. Czarodzieja mamy... Ciekawe, czy to może być mag?
Czy to musi być czarodziej? Zobaczmy, czy mag to to samo co czarodziej. Całe szczęście, budujemy swój pierwszy uniwersytet. W międzyczasie koniec miesiąca. Trzeba nakarmić wszystkich wieśniaków. No i jest uniwersytet. Miejsce dla mądrych. Zapewnię ci nowy pomysł za 50 monet. No to mamy kasę na jeden pomysł i mam nadzieję, że ten pomysł będzie czymś nowym, a nie czymś, co już znam. Bo byłoby szkoda wydać 50 kasy właśnie na coś takiego, co już mamy odkryte. Mamy nowy pomysł! Skrzynia z zasobami. Deska, sztabka żelaza, krzemień do przechowywania zasobów. O, to brzmi ciekawie. Nie wiem, czy na ten moment potrzebuję tego. Może by się przydało na zasoby, żeby, wiecie, mieć skrzynię drewna albo skrzynię na omlety. To mogłoby być bardziej przydatne, bo tych omletów mi się strasznie dużo tutaj udało zebrać. Zbieram w takim razie kasę na to, żeby kupić sobie jeszcze więcej tych pomysłów, bo myślę, że to może być całkiem interesujące. Ciekawe, że możemy właśnie odkrywać tutaj nowe pomysły, ucząc się ich na uniwersytecie. Zagroda do rozmnażania zwierząt. Teoretycznie mogłoby się to przydać, natomiast czy potrzebuję tego na teraz? Chyba niekoniecznie, czyli ten pomysł też nie jest czymś, co wykorzystam już teraz, ale zawsze jest to coś nowego, czego udało się nauczyć. Kolejnym nowym pomysłem jest śmietnik. Wieśniak, sztabka żelaza, maź. Pozwala ci pozbyć się niepotrzebnych kart. Świetnie, bo wcale nie jest lepszym sposobem sprzedawanie tych kart, tylko trzeba zrobić śmietnik, ale już przynajmniej mam zastosowanie dla mazi, która leży na wyspie. Kolejny dziwny portal. Czy to jest pora na kota? Ja cały czas liczę na to, że w końcu wyjdzie ten kot, no bo wychodził tylko wtedy, kiedy nie miałam mleka, a jak teraz mam mleko, to on się nie chce pojawić. O, i wypadła mi maść, w takim razie będziemy robić śmietnik. Zobaczymy w sumie, jak on będzie działać. Nie wiem, czy to jest coś, co będę wykorzystywała na co dzień, ale może da się wyrzucać te karty, których nie da się sprzedawać? Wyrzućmy sobie kość. To jeszcze w dodatku trwa. Ale tak, utylizuję karty, które teoretycznie można było sprzedać i zarobić za nie kasę. Kolejny pomysł do kupienia. Ja w międzyczasie oczywiście sprzedaję wszystko, co tutaj udaje mi się wydobyć, żeby wyprodukować więcej kasy. To jest fajne, wygodne tak naprawdę móc sobie produkować materiały na sprzedaż. To samo warto byłoby może zrobić na tej drugiej wyspie, właśnie gdy już będę miała więcej wieśniaków. Nasz nowy pomysł to magnes na zasoby. Ta karta magicznie przyciąga do siebie karty tego samego rodzaju. Ej, to jest ciekawe. Mogłabym wykorzystać sobie magnes na zasoby, żeby przyciągały mi się wszystkie karty w jedno miejsce? Tak to wygląda. Tutaj mamy miejsce na przedmiot. No to może zróbmy sobie magnes na omlety. I zobaczymy, czy wszystkie te omlety, które się teraz wyprodukują, będą wskakiwały do tego magnesu. Tak!
Ej, git! To pozwala uporządkować karty, które się tworzą, bo wiecie, bo jak karta się tworzy, to ona się tworzy gdzieś obok i się rozsypują te wszystkie moje kupeczki, więc na pewno jest to jeden z bardziej przydatnych pomysłów, jakie udało mi się dzisiaj odblokować. Kolejna rzecz, gar z potrawką. Odnawiające się źródło jedzenia dla twoich wieśniaków. Dodaj do niego jedzenia, a wieśniacy wezmą swoje porcje pod koniec miesiąca. Dobra, zbudujmy to i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Bo rzeczywiście te omlety tutaj to strasznie dużo jedzenia, które leży, a mogłoby być w garze. Wrzućmy w takim razie omlety. I w tym momencie mamy 46 porcji. Zobaczmy, ile jeszcze mogę wsadzić do tego gara. Maksymalnie 50. Ej, to i tak jest super, bo automatycznie zniknęło mi strasznie dużo kart z planszy. Bardzo mi się podoba ten pomysł. I chyba sobie zrobię więcej takich garów, żeby mieć tutaj przynajmniej dwa takie gary. Może zabrałabym sobie ze sobą ten gar na wyspę. No i rzeczywiście pod koniec miesiąca wszyscy wieśniacy jedzą wspólnie z tego gara. Fajne to jest, podoba mi się bardzo. W międzyczasie zrobił mi się drugi gar, który zapełnimy omletami. I od razu robimy trzeci. Fajne jest to, że ognisko się nie zużywa. Po prostu przepalamy żelazo nad ogniskiem przy pomocy budowniczego i mamy gotowy gar. W takim razie mamy jeden gar, który zostawimy tutaj, jeden gar, który zabierzemy ze sobą fregatą. Mam nadzieję, że ja mogę wsadzić to na fregatę. O nie! Nie działa, to znaczy, że będę musiała zrobić to tam. Pora kupić kolejny pomysł. Co my tu mamy? Magiczny klej. Przykleja znajdujący się na nim stos do planszy nie pozwala mu się ruszyć. Ej, to jest super! Bo to znaczy, że mogę sobie przykleić kartę do planszy, a tym samym nie będą przesuwały te karty, które wędrują po tej planszy, tych kart, które mam poukładane. To byłoby fajne do zrobienia. Niestety to wymaga magicznego pyłu, którego nie mam zbyt wiele. No i mamy dziwny portal, kolejny. Jak tylko jestem na tej wyspie, to wiedźma cały czas nasyła na mnie swoje potwory. Może trzeba byłoby się w końcu uporać z tą wiedźmą. Ale też boję się, że ja dalej nie jestem wystarczająco silna, żeby zawalczyć z nią. Mamy węgiel, mamy magiczny pył. Robimy w takim razie mój pierwszy klej. Może przykleję sobie zagrodę? Bo w sumie one są tutaj tak w takim miejscu i zobaczymy, czy będzie rzeczywiście zostawać na swoim miejscu. Teraz nie mam jak tego sprawdzić, ponieważ nie mam żadnych potworów, które by biegały. Ten już jest prawie martwy, więc nie ma co odciągać moich wieśniaków od walki. I zaledwie 2 sztuk kasy brakuje mi, żeby kupić jeszcze jeden pomysł, więc od razu kupmy sobie kolejny.
A kolejnym pomysłem, który udało mi się odblokować, jest rzeźnia. Wysyła zwierzaki na małe wakacje. Ej, to jest świetny opis, on idealnie pasuje do tego, co ja często mówię, gdy muszę się pozbyć zwierzątek. W sumie mamy głównie kurczaki i króliki. Króliki, które produkują kupę, kurczaki, które produkują jajka, więc chyba nie ma potrzeby tak na dobrą sprawę robić rzeźni. Weźmy kilka omletów. Weźmy te dwie sztabki żelaza. Mam przygotowanych 8 wieśniaków, ale też mam możliwość kupienia nowego pomysłu, więc zanim popłyniemy, jeszcze nauczmy się czegoś nowego. Może to też się przyda na wyspie. Latarnia morska. Zwiększa wielkość planszy poza limit składu. O, ciekawe, bo z tego co rozumiem, to po prostu będziemy mieć więcej miejsca fizycznie na planszy, natomiast miejsca na karty będziemy mieć tyle, ile mamy składów czy shop. Ciekawe, na razie nie będę tego robić, na razie sprawdźmy, ilu wieśniaków mogę wysłać. Ej, mogę wysłać 8. Tylko czy ja chcę ich 8 wysłać? Dobra, wyślijmy 8 ludzi na wyspę i wtedy nie będę musiała już korzystać z pomocy małp. Ale za to będę musiała znacznie zwiększyć produkcję żywności. Szybciutko robimy sobie na ognisku gar, żeby wsadzić jedzenie. Wytłuczmy te małpy. No niestety, małpy już swoje zrobiły. Ja już nie potrzebuję tutaj małp. Teraz będzie potrzebne miejsce dla rozwoju. Mamy gar z potrawką, więc w sumie wsadźmy te wszystkie omlety do środka i zobaczymy w sumie, czy to będzie się psuło, czy teraz dzięki temu mogę wrzucać tutaj jedzenie na bieżąco i zapobiegać temu psuciu. No i zaczynamy produkcję tak naprawdę taką większą, żeby zdobyć więcej kasy. Teraz mogę nieustannie tutaj mieć dwóch gości w trakcie prac. Nie wiem, czy będę potrzebowała więcej bawełny. Na pewno sobie przygotuję jeszcze więcej składów, jeśli uda mi się zdobyć żelazo. Biorąc pod uwagę, że jestem w stanie zdobyć żelazo tutaj w zaawansowanym archipelagu, to na pewno warto będzie właśnie w tym kierunku pójść. I już teraz nie muszę się obawiać tych walk, dlatego że mamy więcej wieśniaków do pomocy, więc w razie czego na pewno uda mi się chociaż jednego ocalić i nie stracić tutaj osady. Mamy też źródło, zawiera wodę, można go też użyć do wypełnienia pustych butelek. Ej, to jest ciekawe. I też mamy kilof. Kilof się przyda. Na razie do kamieniołomu w takim razie. Niech wieśniak będzie górnikiem. Czy ja jestem w stanie tak po prostu napełnić pustą butelkę wodą? I czy to magicznie zamieni się w rum? Podejrzewam, że nie, ale mamy butelkę wody. Wydaje mi się, że w jakiś sposób ja też powinnam być w stanie robić rum, tylko no niestety tego jeszcze nie odkryłam. Może w miarę rozwoju tutaj uda się w końcu to odkryć. Kupmy sobie kolejne... <gasps> Ork czarodziej! To jest coś zupełnie nowego. Dobra, trzeba go pokonać. Nie jest taki straszny, ale ma laskę strachu. A co się stanie, jeśli damy magowi tą laskę strachu? Ona jest lepsza niż magiczne ostrze teoretycznie. Chyba.
Nie jestem tego taka pewna, szczerze mówiąc. Ale na wszelki wypadek zostawię to tutaj. Czy ja jestem w stanie zrobić to kopalnię żelaza? Dwa razy krzemień, drewno, kamień, wieśniak. O kurczę, ja już dawno byłam w stanie zrobić tutaj kopalnię żelaza. Czemu ja tego nie zrobiłam? Oj, i brakuje mi jedzonka. O, o! O nie! Pierwszy miesiąc i już mamy truposzy. Okej, no to w takim razie zróbmy sobie tutaj cmentarz. Wygląda na to, że w ogóle pirat zginął! O nie! No to chyba pora zbudować tutaj dom. Mamy pierwszego bobasa urodzonego oficjalnie na wyspie. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No kurczę! I czekajcie, bo zaraz kolejny miesiąc się kończy, a ja dalej nie mam jedzenia. To nie może tak się skończyć. Mam butelkę rumu. O nie. Jest przypał. Mamy surowe mięso, szybko do ogniska. Nie wiem, czy to się zdąży zrobić przed końcem miesiąca. To jedzenie zużywa się tutaj znacznie szybciej niż powinno. Dobra, wrzucamy wszystko do gara. Butelkę rumu też, a i wodę niech się napiją. Wydam całą kasę, jaką mam, na to, żeby zdobyć przynajmniej odrobinę jedzenia, bo dalej mam za mało. Dobra, kryzys zażegnany, przynajmniej na chwilę. Kraby też na pewno się przydadzą do tego, żeby zdobyć mięso, tylko teraz nie chciałabym, żeby pojawiła się... O nie! Kraby i małpy zabiły mojego maga! No kurczę! I oczywiście krab matka. No świetnie. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi krabami matkami, ale nawiedzają mnie tak bardzo regularnie i zdecydowanie tutaj chyba nie opłaca się zbyt wielu mieć wieśniaków naraz na wyspie, dlatego że jest to problem natury żywieniowej. Musiałabym mieć tutaj ziemię, którą mogłabym uprawiać, żeby mieć stałą produkcję żywności, albo kurczaka. Kurczak też mógłby być dobrą opcją, chociaż nie jestem w stanie chyba zwierząt przewozić. Czy jestem w stanie przewieźć papugę? No właśnie, nie jestem w stanie przewozić zwierząt, więc nie jestem w stanie tutaj zrobić produkcji omletów. Musimy zdobyć jakiś inny sposób produkcji jedzonka. No i pojawiła się piracka łódka, tym się nie martwię, bo szybciutko sobie zaraz pirata oswoimy za pomocą papugi. Ciekawe, czy by się urodził mały pirat, jakby miała dwóch piratów. Muszę to sprawdzić, czy będę miała małego pirata, bo to jest bardzo interesujący eksperyment. Mam już cały zaawansowany archipelag odblokowany. Spróbuję sobie odblokować jeszcze maksymalnie obserwację z wyspy i mamy nowy pomysł. A nie, jednak to jest plotka przynęta na tuńczyka. Gdy korzystasz z pułapki na ryby, użyj limonki, by złapać tuńczyka. Ciekawe.
Nie wiem, czy będę wykorzystywała to, ale jest to jakiś pomysł. I mamy piaskownię, źródło nieskończonego piasku. Okej, mamy tutaj kopalnię kamienia, więc w sumie też nie wiem, czy jest sens robić kopalnię piasku. Ale niemniej mamy tutaj dodatkowe dwie karty, które udało się odblokować. I mamy święty klucz. Wykuty ze złota i szkła, służy do otwierania świętej skrzyni. O, ciekawe! Na pewno myślę, że przyszłość może przynieść coś intrygującego. Otwórzmy sobie więcej. Pomysł akwarium. 2 razy szkło, sztabka żelaza, wieśniak. Mieści do 5 ryb. Zróbmy sobie w takim razie akwarium. Na pewno dobrze byłoby mieć ryby w akwarium i tym samym zapobiegać ich skakaniu po wyspie. To też jest, myślę, opcja na takie przyklejenie tych kart do podłoża. Przydałaby się jeszcze klatka na papugi, to byłoby na pewno użyteczne. Ale mamy kolejny pomysł, butelka rumu, destylarnia, cukier trzcinowy, butelka wody. To jak nauczę się robić destylarnię, bo jeszcze tego nie potrafię, to na pewno spróbujemy sobie zrobić rum. Kolejny pomysł nowy to jest kompostownik. Kupa, deska, cegła, wieśniak. Zmienia 5 sztuk jedzenia w ziemię. O! To możemy sobie tutaj zrobić farmę. To musimy w takim razie poczekać, aż nam się tutaj stworzy trochę kup. Tylko wybijam wszystkie małpy, a papuga może nie robić kupy, jakkolwiek to nie brzmi. Jest małpa, no to mamy problem przynajmniej z tym rozwiązany, bo problem z jedzeniem cały czas występuje. Nie mam pojęcia w sumie, z czego wypadają mi te owoce leśne. Czy to papugi produkują owoce leśne? Bo cały czas mam tutaj ilość... Papugi produkują owoce leśne! Przydałaby się w takim razie klatka na te papugi, bo one są bardzo użyteczne, produkują mi darmowe jedzenie. Mamy kompostownik, więc jeśli będę miała nadmiar jedzenia, czego w tym momencie niestety nie mam, to będę mogła przerobić część z tego jedzenia na kompost, a tym samym móc sobie tutaj zasadzić na przykład owoce leśne. Szklarnia. Zaawansowany budynek do uprawy jedzenia. <gasps> Git! Zrobimy sobie tutaj szklarnię zamiast ziemi po prostu. Mam wystarczająco jedzenia, żeby zrobić ziemię. Ziemia się zrobiła. W takim razie bierzemy wszystko, składamy do kupy. Ej, super! Szklarnia może być jeszcze bardziej wydajna niż w przypadku innych obiektów. Zobaczmy, jak szybko owoce leśne wyrosną tutaj. No bo jeśli mogłabym zautomatyzować troszeczkę, to chociaż automatyzacja tutaj może być problemem, bo trzeba ciągle umieszczać to jedzenie w szklarni. Chyba. No dokładnie tak. Mogłoby być tak, że to jedzenie automatycznie samo się zbiera, samo się sieje, ale niestety tak dobrze nie ma. Dwóch wieśniaków właśnie zginęło. No świetnie.